Po jakim czasie sprawowania mszy świętej czujecie, że w waszych dłoniach trzymacie nie coś, tylko prawdziwe ciało Pana Jezusa? Ciekawe pytanie i odpowiedź, mam nadzieję, że przedstawię satysfakcjonującą. Żeby na to odpowiedzieć, znalazłem gdzieś pewne wytłumaczenie w książce Eucharystia, instrukcja obsługi. Jest to książka ojca Adama Szustaka. Kościół katolicki rozumie przemianę chleba i wina z wodą w ciało i krew Pana Jezusa jako transsubstancjację. To jest trudne słowo, ale to słowo transsubstancjacja oznacza przeistoczenie. Aby wytłumaczyć i lepiej zrozumieć, trzeba wytłumaczyć pewien konstrukt teologiczno-filozoficzny. Kościół od wieków, używając pojęć filozoficznych, próbuje wytłumaczyć, jak to się dzieje, że chleb i wino stają się ciałem i krwią, choć nadal są chlebem i winem. Ten proces rozpoczął się w jedenastym wieku, kiedy to zaczęto kwestionować wiarę w realną obecność Pana Jezusa w Eucharystii. Otóż według filozofii Arystotelesa wszystko, co istnieje, ma dwoistą naturę, czyli się składa z dwóch elementów: z substancji, czyli istoty, i przypadłości. Jak to wytłumaczyć? Jeżeli mamy na przykład jakieś zwierzę, psa, to on ma swoją substancję i przypadłość. Substancją, istotą psa nazwalibyśmy jego psowatość, czyli to wszystko, co decyduje o tym, że coś jest psem, a nie jakimś innym zwierzęciem, na przykład koniem. Ta psowatość wyraża się na różne sposoby w poszczególnych psach, ponieważ jeden jest biały, drugi jest czarny, jeden jest niski, drugi jest wysoki, jeden jest gruby, drugi jest chudy. I te wszystkie różnice to przypadłości, czyli cechy właściwe danemu psu, a nie psom w ogóle. Podobnie dzieje się u człowieka. Gdy spojrzymy na siebie, gdy było się dzieckiem lub nawet niemowlęciem i gdy porównać to z obecnym wiekiem, obecnym wyglądem i świadomością, to pozornie jesteśmy zupełnie innymi ludźmi. Zmieniły się moje przypadłości, zmienił się wygląd, moje komórki, ale pewna istota człowieczeństwa jest zupełnie niezmienna. To jest właśnie moja substancja. Takie myślenie teolodzy przełożyli do Eucharystii. Chleb i wino, tak jak wszystkie rzeczy na świecie, mają swoje substancje i przypadłości. W każdym z nich jest substancja, czyli chlebowatość chleba i winowatość wina, jakbyśmy to określili. Ale są też ich przypadłości, które w przypadku chleba oznaczają, że jest bardziej lub mniej wypieczony, że ma okrągły lub podłużny kształt. A w winie różnice mogą być w związku z kolorem, smakiem czy aromatem. O przeistoczeniu teologia więc mówi, że kiedy przywołujemy Ducha Świętego i kapłan wypowiada Słowa konsekracji, czyli te, które Kościół wziął bezpośrednio od Pana Jezusa, to zmienia się substancja chleba i wina, ale nie ulegają zmianie jego przypadłości. Chleb przestaje być chlebem pod względem istoty, ponieważ jest ciałem Chrystusa, ale nie posiada przypadłości jego ciała, tylko dalej ma przypadłość chleba w wypadku Eucharystii Białej Hostii. Tak samo dzieje się z winem. Przestaje ono mieć substancję wina, gdyż staje się substancją krwi Pana Jezusa, ale zachowuje przypadłość wina. Zachowuje smak i skład chemiczny wina. Na tym polega transsubstancjacja. I odpowiadając na pytanie, to co widzimy, co odczuwamy, pozostaje bez zmian. Dotykam chleba, piję wino, ale istota jest zupełnie inna, bo jest to istota ciała i krwi Chrystusa. Kościół katolicki przyjmuje właśnie taki sposób myślenia o Eucharystii i ta nasza wiara różni się od tej, która panuje w innych kościołach chrześcijańskich. A najbliżej nam do prawosławnych, którzy co do zasady wierzą tak samo jak my, choć nie używają pojęcia transsubstancjacji, tylko mówią o przemienieniu lub całkowitej przemianie w realne ciało i krew Chrystusa. Inaczej jest z kościołami protestanckimi. Na przykład większość kościołów luterańskich wierzy, że podczas mszy świętej dokonuje się koegzystencja chleba i wina naraz z ciałem i krwią Chrystusa. Po jej zakończeniu jednak chleb i wino wracają do tego, czym były przed celebracją. Luteranie nie wierzą więc w obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie po Eucharystii. Istnieją kościoły protestanckie, które chleb i wino uznają tylko za symbol ciała i krwi Chrystusa, a całą przemianę traktują jako gest przypominający Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Dla katolików Eucharystia to nie symbol, to nie porównanie, nie przenośnia, nie znak, ale żywa obecność ciała i krwi Jezusa Chrystusa.